Po kolejnych przemierzonych kilometrach mamy kolejny piękny zrzucik. Niestety staruszek. Piękna tyka by była. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternastak. Piękna tyka, kurczę. Skamuflowany w liściach, w młodniku. No, piękna tyczka. Kurde, coś niesamowitego. Szkoda, że staruszek. Ale i tak jestem zadowolony, bo jak na kilka wypadów to nic jak do tej pory nie siadło. Kolega wcześniej podniósł tykę też starego zrzuta. No ale jak to mówią, lepszy rydz niż nic. Coś się trafiło. Na pusto do domu się nie będzie wracać. Że do pary nie poszukamy, bo to stara tyka. No i szukamy dalej. Jak się okazało, na spokojnie emocje ochłonęły. Okazało się, że to jednak nie czternastak, tylko szesnastak. Jeden grot był schowany w liściach, nie zauważyłem. Że coś pięknego, szkoda tylko, że nie świeży. No ale tyka około trzech kilo ma. Także coś pięknego by było, jakby to był świeży zrzucik. Także warto przemierzać kilometry, poszukiwać. Frajda z odnalezienia jest niesamowita. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do subskrypcji mojego kanału.